Dzień dobry, witam się z Wami z kanapy w piątkowe przedpołudnie. Miałam w planach vloga nagrywać wczoraj, ale niestety dopadła mnie migrena, także przez pół dnia byłam wyjęta z życia. A potem ogarniałam to, co mi się nazbierało właśnie do południa, kiedy nic nie byłam w stanie zrobić. Nie mamy póki co jakichś ciekawych planów, ale jest piękna pogoda, przepiękne słońce i dosyć ciepło. Chwilowo nie mam auta, bo mąż pojechał do lekarza, ale jak tylko wróci, to pomyślałam, że zabiorę dzieciaki na plac zabaw, żeby trochę się przewietrzyć. Mam też do odebrania zamówienie w Rossmannie, więc przy okazji załatwiłabym tą jedną rzecz. A potem zobaczymy, co będziemy robić. Ja sobie robię teraz kawkę i zapraszam do oglądania. Udało się, jesteśmy na placu zabaw i tak żartuję sobie, że się udało, dlatego że ostatnio jakoś nie mogę się z Szymkiem zgrać. On ostatnio super bawi się w domu, wymyśla sobie jakieś fajne zabawy i jest mu po prostu szkoda porzucać zabawki i wychodzić na zewnątrz. Mówi wtedy, że musi dokończyć zabawę i no wiecie, ja się zajmuję już swoimi zajęciami, na przykład gotuję obiad, I kiedy on mi mówi, że już może wyjść, no to ja znowu nie mogę tego gotowania tak od razu porzucić. I tak się po prostu mijaliśmy. Jesteśmy już w domu, zaliczyliśmy plac zabaw, zamówienie z Rossmanna odebrane, a zamówiłam zapas tonerów do włosów. Zamówiłam 3 moje ulubione waniliowe, które mam sprawdzone i których używam zawsze. Ale wczoraj, przeglądając internet, natknęłam się na odcień Marshmallow Blonde i to jest jasny, chłodny beż i jestem bardzo ciekawa. Dziewczyny, które go pokazywały, uzyskiwały właśnie taki mysi trochę blond i mi się bardzo taki kolor włosów podoba. Także na pewno sobie go wypróbuję. Teraz te tonery są na promce, więc jeśli lubicie, jeśli chcecie spróbować albo po prostu używacie tych tonerów, to warto kupić na promocji, bo zamiast 20 prawie 8 zł płacicie niecałe 17. Także ja zazwyczaj właśnie tak robię, że jak jest promocja, to kupuję kilka na zapas i mam potem na dłuższy czas. Zapomniałam, że nie dopiłam kawy, także teraz to nadrabiam i nie wiem, czy nie zrobię sobie kolejnej, dlatego że czuję, że znów zaczyna mnie boleć głowa. Nie wiem, o co chodzi, bo raczej tak nie mam. Jak już jednego dnia uda mi się zwalczyć migrenę, to raczej ona drugiego dnia mi nie wraca. Mam raz w miesiącu, ja to nazywam maraton migrenowy, kiedy głowa boli mnie 4 dni pod rząd i wtedy rzeczywiście właśnie zawsze mam tak, że boli mnie 4 dni z rzędu i po prostu ona na chwilę się wygasza dzięki tabletkom, a potem wraca i to trwa właśnie 4 dni. Z zegarkiem w ręku, serio. A właśnie raczej jak mi się zdarzają jakieś takie pojedyncze epizody, to one nie nawracają, więc coś chyba jest nie tak, może coś wisi w powietrzu, a kawa czasem mi pomaga. A i czeka nas jeszcze dzisiaj fajna sprawa, bo babcia chłopców stwierdziła, że zorganizuje dzieciakom ognisko, także nie wiem, co tam będziemy robić, może piec jakieś kiełbaski, ale bardzo fajnie. Także jeszcze sobie spędzimy czas na świeżym powietrzu. Ale jeszcze zanim wyjdziemy, to przygotuję chłopcom coś do jedzenia. Nie wiem, czy wasze dzieci też tak mają. U nas tak jest. Najbardziej u Szymka się to objawia, bo u Olusia już trochę mniej. On ma mniej więcej stałe przerwy między posiłkami i jak nie zje na czas, to potem to odreagowuje. Nie powie już, że jest głodny, tylko właśnie staje się nerwowy, nie wiadomo co chce. I potem ciężko też, żeby zjadł w spokoju. Także ja raczej muszę u niego pilnować właśnie tych posiłków, żeby jadł regularnie w miarę takich stałych odstępach czasu i wtedy to jest złote dziecko.